Izabela, który dzisiaj?
Tomasza.
Który dzisiaj?
dwudziestego pierwszego kwietnia, no.
A gdzie ty przyjechałaś?
A do Joanki mojej kochanej na wieś.
Co ty robisz? A gdzie sołtys? Gdzie jest sołtys? O, jest sołtys! Mamy sołtysa! Brawo!
Brawo, Tomasz na, na sołtysa, na prezydenta.
Brawo! My tutaj tradycyjnie, tradycyjnie przyjeżdżamy raz w roku przynajmniej.
Na... Zobacz, zobacz, jakie tu mamy tak, raz w roku.
No tutaj
Częściej nawet jak jesteśmy, to zawsze się odwiedzamy i Tomka. Zobacz, jakie tu są piękne kury, ale tam, przejdziemy tam jeszcze, chodźcie.
przejdziemy.
Bo zobacz, tu jest tak pięknie.
Chodź sołtys, chodź. Może kiedyś.
<laughs> Tu jest tak pięknie, że jak my tutaj z Asią siadłyśmy, to tutaj jest jak, jak, jak pocztówka.
Tak, bałagan.
Zobacz,
Tak,
O!
kochanie.
jak pocztówka.
No właśnie.
Po, zobacz, piękne kobiety.
O, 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 jest pies, jest pies, jest pies.
Z pocztówki. A co?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zobacz, jak...
Zostajesz tutaj, przeprowadzasz się na wieś?
Ja będę tu przyjeżdżać do Asi.
Ale powiedz, czy się przeprowadzisz na wieś.
A ja mieszkam na wsi przecież w Warszawie, na Zawadach.
No właśnie tego chciałem usłyszeć.
Już ja mieszkam na wsi.
A pani co? Jak pani tutaj sobie żyje?
A ja chciałam zaprosić moją koleżankę, tam jest taka e, urokliwa huśtawka.
No.
O,
Ty, ale
Idziemy, idziemy, idziemy,
huśtawka.
tutaj jest...
idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy, bo zaraz... Tu jest Mikołaj nawet.
O, Mikołaj jest, dawaj Mikołaja.
Mikołaj, tak.
Dzień dobry.
Nasz tatuś przyniósł Mikołaja.
Dzień dobry.
Jest jak tu ładnie.
O, takie grządki kiedyś miałem u dziadka. W Krynicy.
Ale tu jest fajnie, tutaj nie byłam.
A w Piotrówku, zobaczcie, jak jest fajnie. Tutaj cała Legnica się przeprowadza podobno. Bo już kunice są niemodne.
Nic z tego.
Kunice są niemodne.
Ale jak tu ładnie jest, Jezu, pięknie.
Tego.
O.
O, i teraz dwie gwiazdy na huśtawce.
A, pięknie.
A panie są do wzięcia?
Nie?
Nie.
Zajęte.
My tu mamy
Zajęte. Jed...
Ja mam swojego sołtysa.
naj... No, my tu mamy najfajniejszych facetów na świecie.
No to miłego huśtania.
No.
A my z pieskiem idziemy. Chodź.